Twoja trauma to nie twoja rzeczywistość. Nie jesteś swoją traumą. Nie jesteś swoim cierpieniem. I nie jesteś swoją przeszłością. Nie jesteś tym, co ci zrobili, ani tym, czego ci nie dali. Nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Ale dopóki się z tym utożsamiasz, nie ruszysz. Dopóki trzymasz się tej historii, w której jesteś tylko ofiarą, nie zobaczysz, że możesz pisać nową historię. Bo przeszłość jest faktem, ale nie musi być twoją tożsamością. Twoja historia nie musi być twoją klatką. Nie mów już taka jestem. Zapytaj siebie, kim jeszcze mogę się stać. Zamień pytanie, dlaczego to się stało, na to, co mogę z tym zrobić. Co mogę zmienić, żebym mogła uzyskać wewnętrzny spokój. Bo jesteś czymś więcej niż ból i twoje rany. I dopiero wtedy, gdy to poczujesz, zaczniesz naprawdę żyć. Jeżeli chcesz więcej wiadomości, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka mindscape kropka p l. Tam darmowy fragment e-booka do pobrania, który podpowie Ci, jak można takie kwestie przepracować. Również zapraszamy na nasz kanał Facebook Peter i Maja, gdzie dużo treści, ciekawych treści do poczytania i do posłuchania. Serdecznie zapraszamy.